Ja mam 9000 kasy, nie mam co z tym zrobić.
Ja sobie wydałem na wszystkie ulepszenia do MP5.
Ja już mam ulepszenie właśnie, nawet nie, do lepszego karabinu niż MP5 mam ulepszenia.
Dobra, niech mi to przeładuje lepiej, bo on... Jak on Wixi tutaj odwala, tak.
Wszedłeś? A, koniec.
Kiedy ta gra się kończy?
Ale przynajmniej jak nie gram, to ładnie mi jak z FPS podskakuję, a jak zaczynam grać, to mi spadają.
No wiem, mi też, mi też.
I to mnie martwi, nie podoba mi się to.
No to jest logiczne, bo się nie ruszasz. Bo...
Logiczne, ale nie, naprawdę, pierwsze no tak. Strasznie dużo osób, pełny serwer, takie dodali jeszcze nowe rzeczy.
Ja mam teraz takiego laga. Jeszcze teraz gramy w godzinie szczytu takiej mniej więcej.
No, mniej więcej tak, bo późno już jest.
I wiesz, w Stanach to jest dzień dzisiaj.
Kurde, ktoś mnie wziął. No, a to... Kto mnie tak wali?
Bum! Ja mam amunicję zapalającą, nie wybuchającą, tylko zapalającą.
Ten Doom grać nie umie. O, widzę cię. Ale mi to coś... Ale zobaczę co, to są staty. Pięknie. O, nadal ostatni. 3 na 11. Co, gościu ma 3 na 9 jest przede mną.
Jakie ja mam staty?
No, logiczne, ale...
2 na 11.
Jakie? Nie mam 3 na 11. Aha, pobiłem cię.
W poprzedniej rundzie byłem lepszy.
Ale też o jeden tylko.
Ha, i teraz zabiłem kolejnego, więc już nie ma wygranej twojej.
Fuck, jaki ja mam odrzut.
Jakie ja mam lagi, to jest ważniejsze. Dobra, zdjął mnie. O, jakiś Mister Sona. Jakiś burak.
<laughs> Ty w ścianie stałeś i mnie nie widziałeś.
Widziałem cię, tylko ja przeładowywałem, a ty żeś wykorzystał to, że mam lagi. Ale a propos jakichś ciekawostek, to... Nie wiem.
To po ciekawostek. Ale tak na 1, na 10 ile oceniasz tę grę? Tak się pytam.
Może 5? Albo no.
No, powiem ci, ja tak na szóstkę, bo mi się gra serio podoba. Fajne rzeczy dodawają.
Dodawają, dodają.
Dodają, no. Ale nie, mi się podoba. O, jestem już trzeci od dołu.
Trzeci od dołu.
Co, nie tak źle.
Bum, już mnie zdjęli. O matko, dobrze, że to nie są gry rankingowe, bo bym miał niezłe rejty.
Nie, nie ładuj! No zabij go! Fajnie, ja mu walę po głowie, on jeszcze żyje. Naliczyło mi się w ogóle to?
Tak.
No. Tak?
No chyba tak. Ty nie żyjesz?
Pokaż. 5 na 13, tak. Chyba tak, ale ładnie, piękne, piękne staty. <laughs> Normalnie sexy. Do pierwszego, do Dooma 22 mi trochę brakuje, a szczególnie do tego Info X do 30.
O.
Ale chyba Milica przegra, co mi się wydaje, że przegramy.
Coś mi się wydaje, że przegramy. <clears throat> Czyli mówisz, że oceniasz 5 na 10. Ja dam szóstkę taką ładną, okrągłą, znaczy nie, no szósteczkę, bo mi się podoba.
Okrągły. Okej. Nie podoba mi się tutaj strasznie rzucanie granatami. Bo nie można ich przetrzymać w ręce już odpalonych.
No. O nie no, bo mówię ci, to jest jeszcze taka, to jest taka jeszcze, można, tylko nie możesz naładować.
No to mówię, że odpalonych nie można już ich przetrzymać.
Ale nie, to masz rację. No. Taka łatka. No, mówię ci, ta gra jest dopiero w becie, ona może rok ma.
Jeszcze tam niedawno mówili, że więcej, ale dobra. Nie ma co się wyżywać na jakiejś grze.
Nie no, mi się podoba, naprawdę. Jak na darmówkę, internetówkę, nie piracką, wszystko ładnie.
No to.
Nic się tam, jedną rzecz musisz tylko ściągnąć tam na początku, ale to nikt z tym problemu nie powinien mieć, więc widzę, że została jedna osoba z twojej drużyny i gdzieś się tu strzelają blisko mnie.
Uważaj, ten gościu ma CKM-a z amunicją zapalającą.
Weź mnie prowadź do niego, jakbyś mógł.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Ty jesteś na drugim końcu mapki. Już go zabili.
Wiem, o co mówię.
Wy jesteście w słocie czy w milicji?
17 tysięcy, ładnie, ładnie.
A, no to my mamy
Ja jestem w milicji, a ty?
jeszcze jedną rundę i wygramy mecz.
No, to pewnie i tak wygracie, bo mam taką niezaładną drużynę, że tak powiem. No, środek na ogień się wysuwam. Pięknie, już, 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 już. Strzelaj! O, udało mi się kogoś zabić? Czy mi się nie zaliczyło? Nie, oczywiście mi się nie zaliczyło i jestem znowu już ostatni w drużynie. Chyba że tego jeszcze zabiję, mi się jakimś cudem uda.
Matko, z shotguna z tłumikiem mnie zabił.
Dobrze, udało mi się, jestem już przedostatni.
Dobra.
Nie najgorzej, nie najgorzej.
Jeszcze tak moim widzom powiem, że w ciągu, nie wiem, może tego najbliższego miesiąca albo dwóch zamierzam kupić nagrywarkę do Playa trójki i będzie większa częstotliwość filmów i no i bardziej zróżnicowane gry, z których będę nagrywał.
A ja dedłem.
No to wygraliśmy.
Dobra, a tak ogółem to już jest koniec, więc chciałem się z wami już pożegnać.
No. Ja też.
Tak mówię, że tak mówię, mam nowy mikrofon, zabieram się teraz za gry Fable dokończę i zabieram się za niedługo ze Skyrima.
Ja...
Ale to już jest koniec, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
No.
Na razie, Boguś, pożegnaj się.
Siema. Cześć. Dobra.